Cześć, Michał z grill trzysta sześćdziesiąt kropka p l. Przygotujemy dzisiaj bardzo prostą sałatkę ze stekiem New York Limousin, czyli antrykot amerykański, najwyższej klasy mięso prime według specyfikacji amerykańskiej. E, sałatka będzie na bazie rukoli, sałaty rzymskiej, troszkę, e, pomidorków koktajlowych, czerwona cebula i dressing na bazie, e, sera z niebieską pleśnią. Limuzina delikatnie smarujemy oliwą, pruszymy solą i pieprzem. Takie mięso można dostać u najlepszych rzeźników. E, ja to otrzymałem od sklepu bewsztyk kropka p l. Zdecydowanie Wam ich polecam. Mają bardzo ciekawy wybór i cięcia takie, jakie sobie zażyczycie. Mamy tu małe tornado, ale damy radę, grillujemy dalej. Wrzucamy na ruszt. Zostawiamy na około dwie minuty. W tym czasie, jak stek się grilluje, przygotujemy sobie sałatkę. Czerwoną cebulę wrzucimy na ruszt. Obierzemy i wrzucimy ją tak w całości. Pokroimy sobie pomidorki koktajlowe. Przerzucamy steka na drugą stronę. O, pięknie. I kolejne dwie trzy minutki. Zgrillowaną cebulę możemy skroić do sałatki. Można ją podtrzymać troszkę dłużej. Ja już ściągnąłem z rusztu, żeby nie była zbyt miękka. I takie pióra cebuli rozkładamy równomiernie na całej sałatce. Mamy serek, dajemy oliwę, ocet winny, sól, pieprz. Ok, dressing gotowy. Stek jest średnio wysmażony. Możemy go ściągać z rusztu, żeby sobie odpoczął. Gdzie? Wow. Stek musi odpocząć teraz pięć do dziesięciu minut, żeby wszystkie soki równomiernie rozłożyły się w mięsie.
Stek wyszedł rewelacja. O takie wysmażenie nam chodziło. Ale warto używać termometrów. Ja, w związku z tym, że mam duże doświadczenie, robię to już za dotykiem palca. Dobra, tak. Możemy jeszcze spruszyć solą i pieprzem i polewamy naszym dressingiem. Nasza sałatka wygląda super tasty, także smacznego. Jeżeli szukasz jakichś ciekawych przepisów i inspiracji na swoją imprezę grillową, zapraszam na mój kanał Grill trzysta sześćdziesiąt na YouTubie. Niech moc grilla będzie z Wami. Michał Dobosz. Pozdrawiam. Strzała.